Sportowo, muzycznie, tanecznie, plastycznie i co najważniejsze radośnie i rodzinnie. Tak bawili się uczestnicy rokietnickich integracji. Wymyślona rok temu impreza okazała się strzałem w dziesiątkę, stąd jej kontynuacja.
Chcieliśmy w ten sposób zintegrować naszą społeczność, ponieważ do Rokietnicy przybywa wielu nowych mieszkańców i aby takim miejscem wspólnym właśnie stało się to boisko i aby tutaj raz do roku można się było z wszystkimi spotkać i ciekawie pobawić.
Piękna pogoda i świeże powietrze zachęcają do ruchu. Siatkówka, badminton, bule i biegi na różnych dystansach. Bez żyłowania rekordów, bez zaciętej rywalizacji, na luzie, dla przyjemności. Najpierw dzieci, później rodzice przejmowali pałeczkę w rodzinnej sztafecie.
Bieg odbywa się po to, żeby wygonić ludzi od telewizora, żeby uaktywnić się, wyjść z całą rodziną, z siostrą, babcią, dziadkiem, żeby się spotkać na tym terenie. Każdy ma swoje dyscypliny tutaj do sprawdzenia wokół tego biegu, także jest mnóstwo atrakcji.
Coś dla ciała, coś dla ducha, warsztaty plastyczne, wikliniarskie i znak czasu, malowanie w trzech wymiarach.
Jak ja byłam zły na mądry, zaraz jej przekonam.
Na scenie przegląd talentów, od przedszkolaków przez uczniów po chlubę gminy orkiestrę dętą. Ale nie nadętą, czego dowodem wesoły konkurs grania na lejku. Ta atmosfera przyciąga nie tylko miejscowych, integruje mieszkańców sąsiednich gmin.
Można poznać inne gminy, my jesteśmy akurat ze Swarzędza, także miło przyjechać do Rokietnicy, jeszcze nie byliśmy.
Podoba mi się malowanie, biegi, chodzenie w goglach.
Jest fajnie, bo cała rodzina nasza już dziś. I to mi się podoba.
22 osoby z naszej rodziny brały udział w biegu integracyjnym. Bardzo, takie imprezy są potrzebne, bardzo integrują.
Jest bardzo przyjemnie, dużo atrakcji dla dzieci, dla dorosłych. Jest taka właściwie integracja rodzinna.
Warto się integrować, czyli mówiąc prościej, dobrze się wspólnie bawić.